Cześć! W tym filmie będziemy testowali lornetkę firmy Comet, czyli się nie oszukujmy, firmy Krzak, ale powiem Wam od razu już teraz na samym wstępie, dlaczego testuję Comet i niedługo będzie drugi film z testem Kandara. Dlatego, że ja zawsze mówię, że to są krzaki, i bo już kiedyś miałem kometki i kandary, berkutki i tak dalej i zawsze mówiłem, że to krzaki i od wielu lat zawsze mówię wszystkich, jak ktoś mnie pytał, czy coś takiego kupić, to ale żeby być wiarygodnym i żeby uczciwie to mówić, no to muszę co jakiś czas sprawdzić, czy coś się poprawiło w tych filmach, czy jednak dalej one są nic nie warte. A więc w tym filmie będziemy testowali lornetkę Comet model L R sto cztery. I powiem Wam, no karton wygląda bardzo randomowo od tej lornetki, jak to od typowych firm krzaków. I powiem Wam, nawet na tym kartonie nigdzie nie ma nazwy modelu tej lornetki, którą kupicie, tylko pisze Comet i Binoculars. W standardzie, jak to na moich filmach o lornetkach, najpierw zobaczmy, co w zestawie dostaniecie, potem przejdziemy do samej lornetki. Dostaniecie sakwę na lornetkę do noszenia na ramieniu z regulacją długości. Sakwa jest dobrej jakości, nie? Jest całkiem niezła, jest naprawdę, mógłbym ją określić jako dobra jakość. Następnie dostaniecie szmatkę do czyszczenia soczewek soczewki i szmatka jest średniej jakości, z czego w tej szmatce zawinięty jest pasek też do lornetki do wieszania na szyję i on jest, jak już sami się pewnie domyślacie, bardzo niskiej jakości, czyli niskiej jakości z tego powodu, że to są typu stringi, czyli ten cieniutki paseczek, który się mieści łącznie z tą szmatką. Następnie muszę już pokazać z lornetką, bo nie chcę ich zdejmować. Są denka, oczywiście cztery sztuki na soczewki lornetki i one są, uwaga, gumowe, czyli są lepszej jakości niż w większości lornetek. Gumowe są dobre, dlatego że jak je sobie nadziejecie na soczewki, to tam powiedzmy wilgoć się tak łatwo nie dostaje, bo lepiej to wszystko się przylega. I sama lornetka oczywiście też jest w zestawie łącznie z instrukcją, kartą gwarancyjną. I od razu Wam powiem, lornetki wykonanie jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o wizualne. Zobaczcie, ta lornetka wizualnie jest przepiękna. Ona jest po prostu piękna. Można się w niej zabujać. Jest naprawdę miłe w dotyku, grube gumowanie, nie takie jak w tych powiedzmy markowych modelach lornetek, ale i też droższych, które jest takie, takie wiecie, gumowanie, z którego ja zawsze się śmieję. Tutaj gumowanie, jakie dotkniecie, to sprawia wrażenie grubego, a zarazem bardzo, bardzo dobrej jakości. Sama lornetka, jeżeli chodzi o wygląd wizualny, tylko tutaj z zewnątrz, jest też bardzo dobrej jakości. Zobaczcie, no wszystko jest po prostu pięknie spasowane, wszystko wygląda no superancko, nie? Te gumisie gumowe, które możecie założyć na soczewkę i one jednocześnie się trzymają, że Wam nigdzie one nie spadną. Samo to wszystko wygląda bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie budowa lornetki naprawdę, tutaj jest chyba jej największy pozytyw, że to jest naprawdę niezłej jakości. Nie powiedziałem Wam tego wcześniej, jakie to są parametry tej lornetki, a mianowicie chodzi tutaj o parametry dziesięć razy pięćdziesiąt, czyli taki najbardziej typowy. Oczywiście lornetka jak typowo ma regulację centralną, regulację prawego oka, rzadko spotykane, ale w niej jest dostępne także, zobaczcie, Wydłużka, otulina oczna, żeby była wyżej lub możecie ją wkręcić. Tutaj nie, nie chodzi o regulację prawego oka, bo regulacja jest pierścieniem, tylko chodzi o wydłużkę, że możecie sobie zwiększyć jakby odległość oka od e, soczewki. Czyli mówiąc tak, tak jak widzicie, teraz jest płytko, ale jak sobie to przekręcę, to jest troszkę głębiej. Czy to jest potrzebne? Nie. No i dobra, a tak jak mówiłem Wam na początku, to jest lornetka o parametrach rzekomych dziesięć razy pięćdziesiąt. Sam zestaw dodatków i wygląd zewnętrzny lornetki, muah, creme de la creme, natomiast pojawiają się już fikołki, jak wchodzimy w parametry. Największe przekłamanie producenta i od razu ja mówię, no krzaki to z reguły jest tak, że wiecie, oni coraz lepsze robią sprzęty. Musicie sobie zdawać z tego sprawę, że te firmy Kandar, Komety i inne, one gonią tych znanych producentów, którzy robią coraz większy szajs w coraz większej cenie, ale trzymający jakiś poziom, a ci gonią ich jakością, tylko nadal tak, wiecie, trochę chcą jakby oszukać tego klienta i go przekłamać, ale my wszystko wspólnie wychwycimy. Pierwsze, co jest ściemą moim zdaniem, to jest soczewki, a mianowicie producent napisał, sprzedawca zresztą też, że to jest soczewka typu B A C cztery. Oczywiście no way. Od razu Wam mówię, nagram osobny film o soczewkach, czym się różni B A C cztery od B K siedem. Bardzo prosto, w krótkim czasie Wam wyjaśnię, będziecie zawsze na przyszłość już wiedzieli, jakie są różnice. I powiem Wam, tutaj jest B K siedem, mimo że wszędzie piszą B A C cztery, czyli to jest taka pierwsza ściema. Następnie producent, sprzedawca pisze, że ona ma pole widzenia sto dziewięć metrów na tysiąc metrów i to jest kolejna ściema. Tutaj akurat na plus wychodzicie w tej ściemie, z tego powodu, że pole widzenia tej lornetki to jest sto dwadzieścia do stu dwudziestu pięciu metrów na tysiąc metrów, czyli znacznie lepiej niż deklaruje producent. Ale teraz pytanie do Was, co w tej lornetce jest nie tak, że ona ma większe pole widzenia niż deklaruje producent, więc z czym to się wiąże? No dobra, rozwiejmy wątpliwości, mianowicie ona nie ma przybliżenia dziesięciokrotnego. Producent mówi, że to jest dziesięć razy pięćdziesiąt, czyli dziesięć razy powiększa obraz optycznie. Realne przybliżenie tej lornetki, a pamiętajcie, ja dużo filmów już nagrywałem o lornetkach, zobaczcie sobie zresztą testów od cholery już robiłem, a lornetek miałem ponad dziewięćdziesiąt. Ja już naprawdę bliża, zbliżam się do setki różnych lornetek i jeszcze jak dwie przetestuję, to pewnie będę około miał setki różnych. Ale o co chodzi? Ja mam, jak patrzę i porównuję lornetki, to nie dość, że mam lornetki bazowe, które powiedzmy są przykładane co trochę przy badaniach, a jednocześnie punkty bazowe mam, jak patrzę z swoich okien na jakieś elementy, ja wiem, w jakiej one są odległości i wiem, jak powinno być przybliżenie lub jaki zakres mniej więcej obrazu. Nie przedłużając tej agonii, powiem Wam od razu, lornetka ta L R sto cztery Comet ma przybliżenie do ośmiu razy. Producent pisze dziesięć razy, ale ona ma nie więcej niż osiem. osiem to jest maks, co ona osiąga. Nie osiąga mniej niż osiem, tylko to jest takie, tylko to jest osiem razy. I to mi się bardzo nie podoba i to jest głupia polityka firmy, że oni już próbują Wam wykręcić wała na typie soczewki, potem na sumie przybliżenia. Dobra, jak wygląda obraz tej lornetki? Dla Was specjalny bonus robię taki. Jeżeli Wam się nie chce już dalej oglądać tego filmu, to od razu mówię, nie warto jej kupić. A jeżeli Wam się chce go obejrzeć dalej, żeby wiedzieć, jak to wygląda, <laughs> To od razu Wam mówię tak, że B K siedem to jest typ soczewek, że one ma w rąb ułożoną soczewkę. I zadymienia są takie po bokach i ogólnie napastujące Was od boków, tak dosyć schodzące. Najdłuższa krawędź ostrości obrazu jest powiedzmy walcem pionowym, walcem. I stąd od razu jak przyłożycie sobie tą lornetkę do oczu, od razu wiecie, że to jest po pierwsze B K siedem, a po drugie, że powiększenie to jest osiem, nie dziesięć, bo nie powiększa tak jak inne dziesiątki. Obraz tej lornetki jaki jest, powiem Wam, że jakość soczewek jest niskiej jakości. Mimo że to są B K siedem, to jest niska jakość nawet względem B K siedem. I dlatego ja bym tej lornetki zdecydowanie nie polecał. Mimo że zestaw dodatków i jej wykonanie jest takie, że aż, aż żal, nie? Aż płacz prawie ze mnie leci, że, że zrobili wała i że nie, nie mogę polecać tej lornetki, bo jest niedobra. Jakość obrazu jest po prostu z niej do kitu. Jest bardzo duże zamglenie, duża utrata realności kolorów, a dodatkowo głębia ostrości jest też do kitu. Patrząc przez obraz w tej lornetce powiem Wam, że człowiek się męczy. Jeżeli nie mieliście nigdy wcześniej innych lornetek, to może byście byli zadowoleni, ale ja Wam powiem, to jest naprawdę lipne. W skali od jeden do dziesięciu, jak miałbym ją ocenić, oceniłbym ją na około pięć na dziesięć, dlatego że w dwóch parametrach już producent Wam leje wodę i dodatkowo jakość tych soczewek, mimo że B K siedem to jest jeszcze niskiej jakości względem nawet B K siedem, że ten obraz jest taki lipny. Pamiętajcie, mówiłem, że ona około dwieście dwadzieścia złotych by kosztowała. Od razu sobie kupujcie Brazer Hunter dziesięć razy pięćdziesiąt, będziecie zadowoleni w kosmos, dlatego że jest ona o wiele lepsza. Ewentualnie Celestrona G dwa Closera też jest o wiele, wiele lepsza, chociaż Hunter jest znacznie lepszy nawet niż od Celestrona. I z mojej strony na temat Comet L R sto cztery to tyle. No nie ma co się rozwodzić nad sprzętem, który jest po prostu lipą. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam do następnych i obnażania lornetek i takich innych rzeczy. Do zobaczenia. Cześć!